Witam wszystkich w sali eliminacyjnej. Ze wszystkich tu 137 wojowników tylko 8 dostąpi zaszczytu, jakim jest udział w zawodach Budokai Tenkaichi. Przypominam, aby wziąć udział w turnieju, trzeba być pełnoletnim osobnikiem w stanie trzeźwości. O nie, ja nie będę za to odpowiedzialny. Ojojojciu, jak mogłem zapomnieć, mam zaćmę i demencję, co? Gdzie ja jestem?
ドラゴンボール、世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい宝島。そうさ、今こそアドベンチャー。
Czy są tu jeszcze jacyś problematyczni ludzie, którzy łamią regulamin?
Ja mam żółte papiery i jestem pierdolnięty! <laughs>
Ja mam 3 metry i nie staję z kimś twarzą w twarz, tylko kutasem w twarz! Uznano mnie za seksofendera i wykonuję prace społeczne.
Ja jestem płatnym zabójcą.
A ja byłem zbrodniarzem wojennym, a teraz jestem szewcem. O nie, proszę, wyjdźcie stąd, proszę!
Uważam tą deklarację za stosowną. Całkowicie zdaję sobie z tego sprawę, że jestem osobą niebezpieczną i nieobliczalną. A mój pobyt tutaj jest nie na miejscu. Myślę, że należy w myk opuścić to miejsce.
W pełni zgadzam się z moim przedmówcą. Opuszczenie posesji wydaje się rozsądnym posunięciem, szczególnie biorąc pod uwagę, że nasza obecność tutaj może u niektórych powodować pewne obawy. A jak wszyscy dobrze wiemy, trzeba dbać o zdrową mentalność naszego społeczeństwa.
Wierzę, że doszliśmy do konsensusu, a panujące tu zasady są jak najbardziej racjonalne.
Patrzcie, dobrze prawią. Należy opuścić tę ziemię.
No to czas wrócić do domku.
Kurczę, szkoda duszka, ale czaję, zasady trzeba je szanować, tak?
Renowacja bucików, herbatka i Mein Kampf.
A ja jestem jak najbardziej człowiekiem rozumnym.
Politycy. Teraz proszę każdego wojownika o wylosowanie swojego numeru. Życzę powodzenia!
O wow, ale tu capi, gorzej niż wtedy, jak Bulmie ściągnąłem gacie. A ty w ogóle do mnie pierdolisz, typie, my tu umrzemy. A czemu? Ktoś jest chory?
Ale ty jesteś głupi, Goku. Spójrz na nich, a potem spójrz na nas.
Bardzo dużo łysych, wszyscy mają raka.
A wiesz co, definitywnie pierdol się.
Proszę o uwagę! Doszły mnie słuchy, że są tu łysi ludzie z rakiem. Proszę ich o opuszczenie sali. Z góry dziękuję.
<laughs> No dobra, idziemy, chłopaki.
A reszta łysych uważających się za zdrowych, zapraszam na badanie przeprowadzone odbytniczo przez kobietę.
<laughs> Żyćko jednak oddaje.
Trans.
No, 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 kogo my tu mamy?
O nie, to katastroficzne duo Majki i Spajki.
<laughs> A, to teraz ja mówię. Tak, to właśnie my, we własnej osobie. <laughs>
I co, młody, odbytnicze badanie cię zgięło?
No tak.
O, dalej się nie nauczył, dalej się nie nauczył tego, dalej się nie nauczył tego. Nauczyliśmy się techniki analnej motorówki.
Wygląda na zaskoczonego, może mu to udowodnimy, Spajki?
Jasne, Majki. Sayonara, fujara! Dobra, jedź, ma czerwone.